Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Izą i Dorotą i porozmawiamy o takim projekcie o nazwie Łączymy Serca.
Tak, to jest mój ulubiony temat, bo w ostatnim czasie bardzo często, bardzo dużo zauważam. Również dużo informacji dostaję w snach, gdzie pięknie podświadomość mi pokazuje przykładowo, z jakiej pozycji odpowiadam komuś, udzielam odpowiedzi.
Mhm. Mhm.
Tu też znalazłam, czy ja też robię coś pod kogoś, czy to naprawdę wypływa z środka mnie, czy to jest kolejny właśnie z tych mechanizmów, z tych pudełek, które są poustawiane na drodze, żeby było to wszystko płynne, takie lekkie, żeby takie płynące.
W sumie taki był nasz zamysł, bo poznaliśmy się, spotkaliśmy się w sumie pod szyldem jeszcze Okrągłego Miasteczka, tak? Gdzie chcieliśmy stworzyć właśnie taką osadę, gdzie będą mieszkać ludzie obok siebie, którzy myślą podobnie, tak? I mają podobne wspólne cele. No i w sumie no też dlatego powstał ten pomysł, żeby ci ludzie w tym miejscu się spotkali, poszerzali swoją świadomość i odnaleźli tą swoją przysłowiową bratnią duszę, tak? Ludzi, którzy będą harmonizować na tym samym poziomie, będą wsparciem dla siebie i te relacje będą tworzyli już na nowych energiach, co będzie im dawało siłę, radość z bycia tutaj i tworzenia.
Tak, i tworzenia już z pozycji zwycięzcy, żeby kierować jednak swoją uważność na tworzenie tego, co tak naprawdę czujemy z tej przestrzeni serca. Dla mnie to jest takim właśnie momentem, że jest to sposób materializacji i też sprawdzenia, czy ja jestem tym, o czym ja piszę. Też zauważyłam, że moja wypowiedź również przyspiesza, jeżeli ja zacznę, mówię intencje, co ja mam Ci do przekazania, później skąd to wypłynęło, bo mój umysł wtedy zaczyna, nawet jeżeli ktoś by tak do mnie mówił, robi takie stop, nie ma generalizacji, wyłącza mi się wtedy na chwilę generalizacja, bo powiedziałeś mi, co masz tak naprawdę na myśli, co mi chcesz przekazać, a później wszystkie te okoliczności, które na to wpłynęły. Że w taki sposób można, ja to nazwę to umownie teraz narzędzia, gdzie tworzenie tej przestrzeni, przestrzeni miłości z każdą osobą jest dużo łatwiejsze.